Hejka, witam serdecznie w kolejnym odcinku z serii Let's Play LEGO Star Wars trzy Wojny Klonów. W tym odcinku zbierzemy sobie czerwone klocki, może jeden, może dwa, może więcej. Tutaj mamy jeden na mostku statku Republiki, który jest niezbędny do stu procent, ale nie jest niezbędny, żeby przejść dalej. Mimo wszystko jednak sobie go zbierzemy. Jest to wykrywacz czerwonych klocków, bardzo taniutki, nawet tego nie odczujemy. Idziemy sobie dalej. Czyli najpierw sobie zmienimy postać jeszcze i zdobędziemy sobie jeszcze jedną rzecz po drodze. Asai. Nie, to jest... Kto to jest? Aurra Sing. Właśnie. Aurra Sing, która będzie tutaj niezbędna przy kolejnym czerwonym klocku. Oczywiście idziemy sobie do określonego celu, także to wszystko, co robię, to jest po drodze. No i można w sumie strzelać. O, zniknęło. Raz. Nie tu. No, pokaż się. Z tej strony albo z tej. Jest. Dwa. I trzy. No i mamy czerwony klocek. Super cięcie mieczem. Też nie odczujemy tego. Jak już to mamy, to może włączmy to. Super cięcie i wykrywacz czerwonych klocków. Pozostałe już są włączone i tak swoją drogą mamy już połowę tych czerwonych klocków. Idziemy sobie teraz do hangaru, żeby polecieć na statek separatystów. Tam mamy coś do załatwienia. Okej, możemy lecieć. O, jesteśmy nad planetą Coruscant. Troszkę jeszcze monet wpadnie.
A my sobie musimy gdzieś tutaj trafić do tego hangaru separatystów. O, dobra, jesteśmy. Dobra, lądujemy. Tutaj mamy wykrywacz czerwonych klocków, więc będzie nam tutaj mnóstwo rzeczy pokazywać. O, przy okazji jeszcze ten sobie zbierzemy. Tylko że potrzebujemy przejść na drugą stronę jakoś. Potrzebny jest Dooku, koniecznie. Jest, mamy Dooku. I trzeba to przejście podnieść. I przy okazji zbierzemy sobie ten czerwony klocek. Podwójne władanie. Też niedrogo. Idziemy sobie do Jabby w tym wypadku. No i tutaj w sumie też czerwony klocek można zdobyć. Dlaczego by nie w sumie? Dobra, jeszcze pozostało to do zniszczenia. Raz, dwa, trzy, cztery. I czerwony klocek tutaj jest. Regeneracja serduszek. W sumie niepotrzebna, ale możemy włączyć. Podwójne władanie i regeneracja serduszek. Dobra. To już jest jedenaście. No to zaczynamy zabawę z misjami łowców nagród. Zaczniemy od R dwa D dwa i zrobimy tych misji osiem w, w tym odcinku. Robonino potrzebny. Wchodzimy tutaj. I R dwa D dwa jest po prawej stronie. Załatwione. Odnaleziony, uratowany. Misja ukończona. Złoty klocek. I przechodzimy dalej. No, szybko, szybko. Kolejna misja. O, jeszcze statek jakiś wpadł.
Tym razem Yoda. Misja druga Yoda. Przy pierwszej jakoś tak ominąłem sobie. Ale Ziro Hutt y, planuje porwanie postaci Republiki, nawet Jedi. Oczywiście jeśli nie zapłacą okupu. Yoda przebywa obecnie na, na Rugosa, czyli misja z zasadzką. No a my sobie idziemy szybciutko. Ciekawy jestem, dlaczego oni mnie niszczą. Chyba że tutaj nie można było włączyć tego. Ale macie cela. No i Yoda znaleziony. Misja ukończona. Kolejny złoty klocek wpadnie. I sto tysięcy monet. Kontynuujemy. I przechodzimy do kolejnej misji. Kolejnego ratunku. Kogo my tu mamy teraz do uratowania? Padme Amidala. A Padme Amidala przebywa gdzie? Misja trzecia, Padme Amidala. Tutaj ten wstęp jest praktycznie cały czas taki sam. Różnica jest tylko na końcu, czyli Hutt Zero planuje uprowadzenie postaci Republiki, nawet Jedi. No i ten ostatni akapit mówi, gdzie jest Padme Amidala. Na Naboo. Dobra, czyli mamy iść. Musimy iść znaleźć. Znaleźć Padme. Nawet nieźle. Ale macie cela.
Dobra, tutaj może być ten droid. I Padme jest tutaj w barze. Koniec. Znaleziona. Przechodzimy do kolejnej misji. Misja ukończona. Złoty klocek wpadnie. I sto tysięcy. Następna misja. Kto tu następny jest? Następny jest Kapitan Rex. Gdzie przebywa Kapitan Rex? Misja piąta, Kapitan Rex. Gdzie on był? On chyba był tam z klonami, tam gdzie była misja Żółtodzioby. To był... Co to było? Księżyc Rishi chyba. Dobrze pamiętam, czy źle? Kapitan Rex przebywa na Księżycu Rishi. No, dobrze pamiętałem. Szybko sobie go znajdziemy. Dobra. Ciekawe, czy mogę tak zejść? Nie mogę. Muszę to zbudować. No dobra, niech będzie. Jak mus to mus. Mamy tylko minutę czasu. No i Kapitan Rex, o, w tamtym miejscu jest, tam po lewej stronie. A my już jesteśmy właściwie przy nim. Koniec. Misja ukończona. Kolejny złoty klocek wpada. I sto tysięcy monet. Kontynuujemy. I ratujemy kolejną postać. Kolejną postacią do ratowania jest... O, zapomniałem o Anakinie. No to teraz go zrobimy. Misja czwarta. Anakin Skywalker. Gdzie on był? Gdzie był Anakin?
Nie pamiętam, ale zaraz się dowiemy. Jeszcze chwila. Anakin przebywa obecnie na martwym księżycu Antar, czyli to jest jakaś bitwa. A może nie? Dobra, idziemy sobie. Nawet nie strzelają aż tak bardzo. Ale to mnie cieszy. Dobra, pociąg pierwszy przyjechał. My sobie idziemy dalej. No, szybko, szybko. Czas nas goni, jak widać. Kolejny pociąg, ale on nas nie interesuje. O! Rozwalili nas. Jest Anakin znaleziony. Misja ukończona. Klocek kolejny wpada. No i sto tysięcy w prezencie jako bonus do każdej misji. Kolejna postać. Kolejna postać to jest Plo Koon. Plo Koon, gdzie on był? Misja szósta. Plo Koon. On był chyba gdzieś, gdzie była jakaś bitwa. Chyba z Malevolence. Tylko gdzie? Maridan? Może? Zaraz zobaczymy. Plo Koon obecnie przebywa... Nie! Martwy księżyc Antar. Wow. A no tak, bo tutaj była przecież ta misja. No, no, no. Mamy mało czasu, więc trzeba tam szybko dolecieć, wylądować.
No. Cad Bane, szybko. No jesteśmy już przy mistrzu Plo Koonie. Misja ukończona. Kolejny klocek wpadnie i sto tysięcy w bonusie, w pakiecie z tym klockiem. Kontynuujemy sobie i pozostało nam jeszcze dwie postacie w tym odcinku, bo widzę, że odcinek już troszkę długo trwa. No, a nie chcę, żeby trwał zbyt długo. Teraz mamy Aayla Secura. Misja siódma, Aayla Secura. Aayla Secura była gdzieś przy Rugosa chyba. Nie, Rugosa to nie. Nie Rugosa. Co to było? Może to było Ma- Maridam? Maridan. Zobaczymy. Aayla Secura obecnie przybywa na Quell. Quell, no tak. Dobra, szybko lecimy, bo czasu jest, no, bardzo, bardzo mało. Od razu tutaj, w to miejsce, żeby rozwalić ten statek. W drobny mak. Gdzie jest statek? Tutaj. Lądujemy? Nie wiem tylko, czy w dobrym miejscu. W dobrym, dobra. No i jesteśmy na miejscu. Pozostało dwadzieścia sekund. Misja ukończona. Złoty klocek wpada. I jeszcze sto tysięcy. No i ostatnia postać w tym odcinku. Kto to jest? Obi-Wan Kenobi. Misja ósma. Obi-Wan Kenobi. Obi-Wan, gdzie on był? Może on był na Maridan?
A może na Ryloth? Zaraz się tego dowiemy. Obi-Wan Kenobi. Na Ryloth. Jednak na Ryloth. Dobra, i on tutaj gdzieś był chyba w tamtym miejscu. Chyba tak. Lądujemy. Malucha potrzebujemy. A Obi-Wan Kenobi chowa się w statku. Koniec. Znaleziony. Misja ukończona. Złoty klocek i sto tysięcy. I na tym sobie skończymy ten odcinek. Kolejne osiem postaci w kolejnym odcinku. Jeśli wam się odcinek spodobał, to zostawcie łapkę w górę, subika i komentarz. Hej!